I chciałbym teraz poprosić o głos prezesa Janusza Korwin-Mikkego, który już jest na górze. Wielkie brawa!
Może podjedzie pan do przodu.
Kochani, jesteśmy tutaj, żeby walczyć o wolność i suwerenność. Suwerenność traci się bardzo łatwo. Suwerenność odzyskaliśmy w roku 1918 i straciliśmy teraz po raz drugi, bośmy stracili jeszcze wcześniej w 1939, prawda? Teraz straciliśmy po podpisaniu traktatu lizbońskiego. Z chwilą, kiedy prawo unijne ma pierwszeństwo przed polskim, nie jesteśmy już suwerennym państwem. Suweren jest w Brukseli, a nie w Warszawie. Kto to podpisał, to wiemy, ale gdyby nie rządzili ci, tylko tamci, to też by podpisali. Tylko Konfederacja jest przeciwko utracie suwerenności przez Polskę. Natomiast z wolnością jest inaczej. Wolność, jak to mówił pan Skalik, traci się powoliutku, bardzo powoli. Jak Polska została suwerenność w 18 roku, natychmiast polska biurokracja zaczęła Polakom odbierać wolność. Jak teraz odzyskaliśmy wolność w 88 roku, biurokracja unijna zaczęła nam odbierać wolność. Tracimy tę wolność powoli. Ludzie mi nie wierzyli. Jak to? Przecież to jest wolność nachodzi. Co pan mówi, panie prezesie? Teraz będzie wolność. Nieprawda, ja to mówiłem od początku. To właśnie jest odbieranie nam wolności. Te wszystkie przepisy, tysiące nowych aktów prawnych, setki tysięcy nowych urzędników, to wszystko odbiera nam wolność. I teraz nastąpił skok. Wykorzystali COVID. Nie tylko w Polsce, na całym świecie wykorzystują COVID, żeby odebrać nam wolność jeszcze szybciej. I dużo ludzi się godzi na to. No bo pies się godzi, że się nim zajmuje, tak? Natomiast dorośli ludzie nie chcą, żeby się nimi zajmowano, żeby za nich decydowano. Dorosły człowiek podejmuje decyzję sam. To jest wolny człowiek. I my wiemy, że jak jestem chory na grypę, na COVID, to jest, ja jestem chory. Jak 100 ludzi choruje, to jest 100 prywatnych problemów. Jak 1000 choruje, to 1000 prywatnych problemów. Jak milion, to milion prywatnych problemów. A nie, mówią socjaliści, to jest problem społeczny. I od razu można ustawy wydawać, maseczki kupować, wciskać respiratory, prawda? Już jest społeczny, społeczny, socjalny. A ludzie stulą uszy i mówią, tak jest, tak jest. Nie, proszę państwa. To nie społeczeństwo choruje, tylko każdy z nas może schorować.
I każdy z nas, ja nie wiem, gdybym na przykład chorym był na płuca, to bym się zaszczepił, bo ryzyko jest większe, że umrę na COVID niż od szczepionki. Ale ponieważ nie byłem chory na płuca, to się nie zaszczepiłem, przechorowałem i koniec, nie? I po problemie. Także każdy powinien podejmować decyzję sam, a oni odbierają nam wolność. Proszę Państwa, musimy odzyskać suwerenność. Bo teraz już nie tylko suwerenność, autonomię nam odbierają. Jak żeśmy tracili suwerenność, my sobie zagwarantowali tam pewne prawa autonomiczne. To nam też odbierają w tej chwili. Ale musimy całą suwerenność odwojować. Ale musimy zacząć odwojowywać naszą wolność. I to się odbywa w naszych domach. I tu koledzy walczą, aż przyjemnie słuchać. Prawda, kolegów, gdzie we Wrocławiu, w Gdańsku, w Gdyni, prawda, odwojowują tę wolność. Nawet w tym układzie, nawet w tym układzie można coś odwojować. I walczmy codziennie, bo musimy odwojować naszą wolność. To jest nasze główne zadanie. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że przyszli. Proszę Państwa, Mark Twain powiedział kiedyś, że w Ameryce nie ma środowiska rdzennie przestępczego z wyjątkiem Kongresu. Otóż tam za nami siedzą ludzie w tym Sejmie, który nie jest wiele lepszy od Kongresu amerykańskiego. Nie jest. Słuchajcie, ta cała wielka pandemia, choruje na nią 1/3 ludzi, umiera z tego 2%. Proszę Państwa, dzisiaj dziennie umiera 1400 osób, z tego 20 na COVID. I wielkie halo, prawda, lockdowny i ten. Proszę Państwa, jak półtora roku temu zaczynała się ta niby pandemia, to mówiono, że ci Szwedzi to są zbrodniarze, oni w ogóle nic nie robią, nie walczą z pandemią, oni wszyscy wymrą. Dzisiaj pora podsumowania. Polska jest na 24. miejscu na liście ludzi, którzy śmierci na głowę ludności, a Szwecja na 43. Zmarło w Szwecji o 1/4 mniej ludzi niż w Polsce, w przeliczeniu na głowę. Czyli gdyby rząd nie robił tych wszystkich lockdownów, maseczek i tak dalej, to z 75 tysięcy ludzi 1/4 by przeżyła. Ale to nie tylko chodzi o te 15 czy 20 tysięcy, ale chodzi o 100 tysięcy, które zmarły, o czym już mówiono, prawda, wiele razy, przez to, że cała Polska walczyła z COVID-em, a na resztę można było umierać i nikogo to nie interesowało. I tu macie Państwo tam w Sejmie opozycję. Proszę Państwa, ta opozycja chciała, żeby rząd jeszcze bardziej walczył, czyli byłoby nie 100 tysięcy, a 200 tysięcy trupów.
Ona jest jeszcze gorsza. Pamiętam, jak zaatakowałem na Komisji Zdrowia jakieś pół roku temu pana Niedzielskiego, to ta opozycja rzuciła się na kogo? Na mnie, a nie na Niedzielskiego. No taka to jest opozycja, rozumiecie? Oni są jeszcze gorsi od tych z PiSu. Oni się, proszę państwa, oni wszyscy powinni tak naprawdę stanąć przed sądem. W tej chwili się wszyscy rzucają na tych najsłabszych, którzy się nie mogą, nie umieją bronić. Na dzieci. Nadziejka co? Ty musisz nosić maseczki?
Tak.
No właśnie, musi, bo jak nie założysz, to co będzie?
Raz mi pani wywaliła z biblioteki, jak sobie czytałam książkę bez mateczki.
<laughs> No właśnie. Tak to właśnie jest. Mamy segregację. I teraz pytanie. Teraz jest pytanie, czy my się damy ogłupić wariatom, którzy uważają, że maseczka raz działa, raz nie działa. Pan Szumowski mówi, że nie ma co na maski liczyć. Drugi pan Szumowski, że trzeba koniecznie nosić. Teraz na mównicy już nie trzeba nosić maseczek. Kochani, to są wariaci, zrozumiecie? To są wariaci. Dostali amoku, ale za plecami, za ich plecami są ludzie, którzy robią na tym pieniądze. A za plecami tych, co robią pieniądze, są ludzie, którzy mają jeszcze inne cele. Nie wiemy jeszcze dokładnie jakie. To kiedyś wyjdzie. Ale my do tego dojdziemy, kto za tym stoi. To jest walka o powrót cywilizacji. I liczymy na was, że pomożecie nam w tej walce, bo my sami w Sejmie to nic nie damy radę. Wy musicie nas pomagać. Liczymy na was. Dziękuję.
Wielkie brawa, Janusz Korwin-Mikke!